Cześć, witajcie, z tej strony banan.pl, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem gramy w taką grę z Dawido.
Witam.
Czekajcie, może przyciszę muzykę. Okej. W Kud Games, taka gra, to jest holenderska gra. Może wytłumaczysz.
Więc w tej grze są różne tryby i pogramy na każdym przynajmniej po 3 razy.
No właśnie.
A o co będzie chodzić, to sami zobaczycie. A jakbyście chcieli
Się domyślicie.
na to wejść, to wpiszcie po prostu Kud Games.
Ja wam dam link do strony w opisie. Dobra. Idziemy na tą pierwszą grę, Mane coś tam, okej?
Manesheim.
No dobra. On był w Holandii, więc ogarnia, a ja nie. <laughs> Ja nie ogarniam tych nazw, ani holenderskich tych w ogóle ogórów. Ej, czemu ty się nazwałeś tak dziwnie? No i zarąbałeś mi typa. To jest jak...
Ty jesteś Kud Games. Ty jesteś Kud Games.
Ogólnie patrzcie, czekajcie. To jest ten pierwszy, jak się nazywał? Astma. <laughs> Ten drugi to jest jak?
Astma. Czekaj, jak on miał.
Jak on miał?
Janusz?
No chyba, nie, no Janusz. Ten trzeci to jest Stefan, a czwarty to jest Paruwa.
Trzeci to Stefan, a ten ostatni to Paruwa.
<laughs> Dokładnie. Dobra, to zaczynamy. W tej grze chodzi o to, że jak jest słońce, idziemy na taki ten. Chodzi się wsadem, a skacze się spacją lub W. Ej. <laughs> Wygrałem.
Tak. Ja mam lagi.
To masz... Jak w takiej grze można... Ej, jakiś typ dołączył, typ dołączył.
Nie mam pojęcia. Jej.
Ej, czemu się zawiesiło?
Zepsute.
<laughs> Poczekaj, odłączę i dołączę. Jeszcze z dwa razy pogramy na tym trybie. Myślę, że to jest gra jednoodcinkowa, albo dwu, jak nie zdążymy w tym odcinku. Wrzuca mi się...
Jakie rymy tu lecą.
Właśnie mi się... <laughs> Biorę Stefana. Wrzuca mi się odcinek właśnie, więc...
Nie. Astma.
Astma idzie. Ja mam Stefana. O fuck.
Jej, mam farta. Znowu.
Ledwo. Jakaś ryba z Biedronki. No nie, i spadłem. I obaj spadliśmy.
Ja też.
Obaj, ej, patrz jaki mamy net. A już ja nie. A nie, to ty nie. Ej, czemu ja się tak dziwnie nazywałem? Przecież ja się nazywałem banan.pl. I znowu się zbagowało.
Nie.
Ta minigiera jest zbagowana trochę. Chodź na Los Floders.
No.
Ten typ tu jest.
O, Los Floders to jest jeden z najulubieńszych moich trybów.
No moich też, bo tu już jest... Ten typ ma zdjęcie sera do cholery. <laughs>
A ja wiem, na to jest specjalna komenda.
On jest serem!
Ej, ale my nie jesteśmy w tym samym tym.
Jak to nie? A nie, to jakiś typ.
No ja cię nie...
<laughs>
Ty na pewno jesteś na Los Floders?
Tak, tylko że z jakimiś typami. To jest pełno.
A ty już grasz.
No.
A to ja poczekam.
Poczekaj. Jak ja to nie ogarniam, co tu się dzieje?
Zabiłem ser.
Na to jest specjalna komenda, ale nie pamiętam, jak ją się pisało. Czekaj, muszę tak.
O, przegrałem. Ser wygrał. Dobra, poczekaj, ja odłączę może. Idziesz na Los Floders?
Ja już jestem.
No ja też. Czemu ja się nazywałem tak dziwnie? Przecież banan się nazywałem.
Nie wiem.
Ale ja chcę zagrać z gościem, który jest serem.
Na to jest specjalna komenda, ale nie wiem, gdzie ją wpisać.
Ja biorę parówę. No może na czacie.
A ja chyba wiem. Czekaj.
<laughs>
Czekaj, nie rób nic.
Okej.
Nie wiem, jak to się pisało.
Co ty napisałeś? Dobra, startuj, bo 15 sekund. No. Ja jestem parówą różową, jakbyście pytali.
A jaka może być paruwa?
No może taka... O fuck. <laughs> What? Co ty robisz, chory człowieku?
Ej, ja nic nie robię, o to chodzi.
<laughs>
Kurde.
No właśnie.
Ej, kiedy ja cię zabiłem?
Nie wiem. Serio nie widziałeś tego?
Nie.
<clears throat> Aha, to chory jesteś. <clears throat> Oła. No, człowieku! No nie chodź tak w kółku.
Kurde! Aha, nie!
Ciota, ciota. O kurde!
<laughs> Ciota, ciota.
<laughs>
Jest.
Ej, ja w to lamię. A ja w to kurde nie gram całe życie.
Ja kokrzę. Ja też nie gram. To kolega pokazał.
A mi też.
No, ja.
O, a. Okej, ostatni raz gramy na tym trybie.
Stefan wygrał.
Stefan! Jest.
Kurde, a mnie laguje, to jest nie fair. Astma.
<laughs> Dobra, zaczęło się. Jestem znowu zielonym Stefanem. O kurde, nie skacz. Ale masz lagi. <laughs> O, zabiłem cię prawie.
Prawie.
Zabiłem się!
<laughs> Brawo. Ej, patrz, rakieta tu cały czas lata moja. A nie już.
Wiem, widzę.
Nie, po co ja skaczę, głupi?
Właśnie, głupi.
Jakie ja mam lagi, czemu?
Spadaj! Dziękuję.
Ja nie wiem, co się tu dzieje.
Ty chodzisz w kółko.
Ja nawet nie wiem, co teraz robię.
Panie. Ja się zabiłem znowu.
O, brawo. Ej, czekaj, czekaj, stop, pauza. No, mówię tutaj.
Ej, patrzcie na to. Ja w niego strzelam, a ten żyje. To ja cheater!
<laughs> Ej, ja nic, ej, ja teraz nie dotykam klawiatury. Nie dotykam klawiatury.
No, na pewno. O nie!
Ej, ja nic nie robię.
Ale on ma cheaty. A jak ja mam z nim wygrać, skoro on ma cheaty? Halo!
Nie cheat, tylko lagi.
Masz cheaty i tyle. No halo!
Ja nawet swoje...
No, ja zabiłem! O, zabiłem. Ty masz cheat.
Ej, poczekaj teraz. Czekaj, muszę teraz coś zrobić.
Czekaj.
Żeby mi nie lagowało.
No dobra, a teraz idziemy na coś tam o Brontosaurus. Nie mów, co on mówi.
Tak, dobrze. Ej, czekaj teraz.
Nie mów!
Czekaj. Poczekaj, nie idź na razie na Bartka.
No wiem, na razie na nic nie idę. Jakbyście pytali, to tu są opcje. A jak jest się w grze, to żeby wyjść z gry, to jest terug.
Truch, terych.
Tu można zmienić niby na angielski, ale ja tego nie ogarniam.
Bo banan jest niemądry.
Możecie popróbować. A długo to potrwa?
Plus minus 10 lat.
A, okej. Biren Ruzie jest fajne. Nie wiem, jak to się mówi.
No. Muzyczka też jest fajna w tym.
Ale ja nie puszczę muzyczki.
To z czasami puszczę.
Ma prawa autorskie. Bo z YouTube'a jest. A nie, w sumie to nie. A nie, no ona ma prawa autorskie. Więc nie dam.
A może nie.
Chyba ma prawo. Nie wiem.
Jaka cisza.
Dobra, jestem. <clears throat> No jesteś czy nie?
No właśnie się ładuje. Już wpisuję swój nick.
Okej. A, wyłączyłeś i włączyłeś.
Tak.
Jeszcze tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć gierek. Ale już jest 8 minut.
A coś się w ogóle na...
8 minut jest już. To nie wiem, czy w tym odcinku zdążymy.
No. Brontozaurus, tak?
Mhm. <clears throat> Ja już wiem.
A zresztą sami zobaczycie, o co chodzi w Brontozaurusie.
Ja powiem, biegniemy, skaczemy nad dziurami, robimy jakieś ślizgi, uciekamy przed takim dinozaurem.
Astma.
A mi...
No ej!
O, fuck, reklamy! What?
Co? Co się stało?
Wywaliło mi na maksymalną głośność reklamy.
Aha, spoko.
Więc nie pytajcie, co jak... Nie wiem, jak to będzie słyszeć.
To ja zginę sobie i...
Aha, spadłeś.
Dobra.
Okej, jeszcze 3 razy, no. To ja biorę Stefana i idziemy.
Astma. Ej, a zobacz, patrzcie to.
No.
To jest mój popisowy numer. Jak ja to zrobiłem. Okay. A, nie!
Aha, <laughs> ten dinozaur rządzi.
Co ten typ robi?
A i w ogóle, żeby ukończyć ten parkour, musimy wskoczyć na latającego kameleona.
<laughs> Latający kameleon.
Ej, ale mnie u ciebie cofa. Ty wpadasz w dziurę, o już. Banan znowu poszedł jeść banany.
Żyje.
O, wrócił.
No, <laughs> z zaświatów. Dobra, skończyłeś, widzę. Jeszcze dwa razy. Albo raz, bo widzieliście, jak Dawid gra. O nie, jestem parówą.
Nie widzieli.
Nie zauważyłem tego.
Nie widzieli przecież, jak ja gram.
<clears throat> Ej, ktoś napisał coś.
Chyba.
Jakiś typ. O fuck, spadłem.
Serio? Widziałem to. Latający kameleon.
<laughs> Ej, ten typ ma wąsy jakieś. Nie gadaj, że on jest wąsami. Skupienie poziom hard. <clears throat> Skok, skok, skok i spadł.
Kurde. Spadnięty.
No. Ej, co znaczy hoj?
Hoj, cześć.
<laughs> Okej, to jeszcze raz dawaj. Ostatni.
Ej, ostatni.
Skoro typ dołączył.
A później w Burenruzję.
Tak. Co za typ? Nie gadaj, że on jest tym typem. Na zdjęciu.
Tak, to jest, na to też jest komenda.
<laughs> Jaki gościu, astma.
Bo ja zapomniałem te komendy już.
Ty dobry.
Kurde. Astma spadł. On, ej, zobacz, on ma niebieskie trampki. O, niebieskie trampki spadły.
No, widzę. <laughs> Sorry, że się nie odzywam, ale się mega skupiam. Fuck.
Ciekawe, czy dojeżdżasz do...
Co on pisze? Co on pisze?
Nie wiem, czekaj, zobaczę.
Okej.
A, że odszedł już, że poszedł z gry.
A. <laughs> Skoczę na latając...
Ale mnie u ciebie co?
Pokażę wam latającego kameleona. Nie.
Jak zdążysz.
Patrz, już widzieliście go, widzieliście!
<laughs>
<laughs> O, jakiś...
Dobra, chodź na Burenruzję.
O, ser dołączył.
Te rudy.
Jeśli chodzi na burę Ruzji.
Okej, i to będzie chyba ostatnia minigierka. Biren ryzyk, gdzie to jest?
W tym to tłumacząc na Polsce to jest wojna sąsiadów i chodzi o to, że wybieramy sobie postać. Są postać ślimak, żółw, biedronka i pancernik.
Biedronka.
<laughs> I trzeba odbijać śmieci do sąsiada, czyli z góry lecą śmieci, a my je musimy odbijać.
Właśnie.
Inaczej tego nie umiem wyjaśnić.
Ja jestem oczywiście Biedronką.
A ja ślimakiem.
<laughs>
Ślimakiem i wąsaczem.
Ja w to nie umiem grać jak coś.
Tak, prawda.
<laughs>
Tylko ci się czasem farci.
Kamienie.
Ej, nie zauważyłem!
<laughs> Jaki lag. Piłką. No kurde, co to miało być? Nie, krasnoludkiem.
Kurde.
<laughs> Opóźnienie w rozwoju.
Konewka.
Konew...
Jest.
<laughs> Biedronka jednak jest słaba.
<laughs> Tak.
O, jest.
Ej, co to było?
<laughs> Tozic.
U mnie to upadło dla ciebie.
Naprawdę. Banan! <laughs>
<laughs> Teraz znowu pewnie coś rzucisz, a ja tego nie odbiję.
<laughs> O, brawo!
O, brawo.
Ale jestem słaby.
Jest.
Już wygrałeś, co?
Tak.
Dobra, to jeszcze dwa razy. Tym razem biorę, kurde, pancernika, bo jest fajny. O, też wziął, patrzcie.
A jak w ogóle weźmiecie, jedna osoba weźmie pancernika i druga, to tak, zmienia kolor.
To zmienia kolor. Wow, co to było?
I tak jest przy każdej postaci.
Ale to było hardkorowe. Biedronka na przykład jest czarno-biała, jak ten. Czarno-czerwona, sorry.
Tak. Czarno-czerwona właśnie, nie czarno-biała.
No. O, masz banana. Na działce.
Ej, co to było? Gdzie ta konewka leci? Ej, halo! Ej, nie gdzie ta konewka była?
What?
Kosmo, ej, nie, to tak wyglądało, jakbyś kurde grał w ping-ponga.
No właśnie, u mnie też.
No ej, ja to teraz przegram.
O, masz śmieciami.
Przegram to banan, nie telewizor.
Chyba że nie. O nie, telewizor. To przez tego świętego banana. No zwal to. Wow! Jo, co ja zrobiłem?
Kurde!
To było dobre raz.
Było takie dobre, że aż wcale.
I kupa. I kupa.
Proszę, nie latający kozą.
<laughs> Latający ten królik zdechły. O, wygrałem jak galaretka. Ej, myślę, że ostatni raz to już będzie, nie?
No.
Ja biorę żulwia. <laughs> Żulw.
Lubię.
O, też, ale fajny. Masz fajnego żulwia.
To ten żółw wygląda jak wojskowy.
No, naprawdę. Piłę ma.
Ej no!
Ale ty to lamisz, wiesz.
Ale cię przerwało. <laughs>
Nie wiem, jak tutaj można mieć lat.
Właśnie, jak tu można mieć lagi. Mi się wrzuca film i jeszcze nie mam lagów. Czasami mam mniej pingu, ale... Masz jabłkiem. O ty chamie.
Ty masz, będziesz miał drugie zaraz. Kurde!
<laughs> Nieprawda. Dajcie zdechłego zdechlaka. To nie jest zdechły zdechlak. Chyba.
Kurde! <laughs> Wejść.
Ale znowu będzie tak samo. Ty chodzisz, jakbyś był naćpany. Aha. O ty!
Jest!
O ty!
Jest, udało się.
To było dobre. Aha.
<laughs>
Piłka! Banan! Banan jest zły. Jest konewka. Proszę bardzo, GG.
Kurde.
GG. Dobra.
Ej, czemu jak on wygrywa, to robi się z niego parówka, jak przegrywa, to wyskakuje ze skorupy?
Ej, ja patrzcie, jak ja wyglądam. Zabójcy żółw.
Jak parówka.
<laughs> Zabójcy żółw. Aż zrobię screena. <laughs> Dobra, więc to by było na tyle z Kud Gamesu. Będzie jeszcze jeden odcinek, bo wszystkiego nie nagraliśmy. Więc ja byłem Banan.pl. Cześć. Pożegnaj się.
Na razie.